Cześć, witam serdecznie w osiemdziesiątym ósmym odcinku mojej serii. No i doszliśmy do końca praktycznie em, serii z epkami i singlami. Bohaterem tego odcinka jest piosenkarz i aktor Wiktor Zatwarski. I prawdopodobnie to są dwie epki, które wydał. Jeden, y, oraz jeden, e, long play, który ukazał się w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym. Resztę jego nagrań można znaleźć na tak zwanych pocztówkach dźwiękowych. E, pierwsza epka, numer katalogowy N zero pięćset osiemdziesiąt jeden z oryginalną okładką. Proszę bardzo. Tutaj mamy takie utwory jak Wielki Przebój, Srebrne Wesele, Wesele Krysi, Jak na lato, a tu żniwa. Proszę bardzo. Muza czerwona N pięćset osiemdziesiąt jeden. Druga epka, którą posiadam, późniejsza, N pięćset osiemdziesiąt osiem, chociaż właściwie można powiedzieć, że ukazały się one równolegle. Tutaj mamy takie utwory jak W tobie coś jest, Walc Katarynek, Piękny rejs i Żeby kwitły wszystkie kwiaty. Henryk Za-, y, Wiktor Zatwarski, przepraszam bardzo. I tutaj klasycznie również Czerwona Muza, zespół instrumentalny Marka Sewena.